Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek troszkę o kierowcach ciężarówek. Troszkę inny, natomiast też będzie dotyczył kryptowalut, z tego względu, że zauważyłem, sam będąc kierowcą ciężarówki, że dużo moich kolegów z branży również inwestuje na rynku kryptowalut. I czego się tu wstydzić, że pracujemy? Nie ma się czego wstydzić, ponieważ to, że jesteśmy kierowcami ciężarówek, przede wszystkim daje nam duże możliwości, niezłe pieniądze i czas. Z czym to się oczywiście wiąże? To, że jeździmy ciężarówkami, często robimy długie trasy, a dzięki temu tak naprawdę mamy możliwość sobie inwestowania, ale zanim zainwestujemy, to przede wszystkim edukacji. W ciężarówce możemy posłuchać sobie podcastów, poedukować się. Dużo, dużo możemy słuchać audiobooków, książek, znaczy książek, no nie czytać, tylko właśnie do słuchania i innych różnych ciekawych rzeczy. Tak więc osoby, które patrzą perspektywicznie, wiedząc, że bycie kierowcą ciężarówki to nie tylko same atuty, bo też często mogą nas boleć plecy od długiego siedzenia. Również ta branża jest taką branżą, w której no, można też napotkać na dużo różnych innych chorób, które możemy mieć po jakimś odpukać czasie, oby nie i obyśmy jak najdłużej byli zdrowi. Ale widzimy, co się dzieje w transporcie. Są czasy i lepsze, i są czasy gorsze. Teraz w Polsce przyszło trochę gorzej, nie mówię, bo w Anglii czy w innych krajach no też nie ma takich kokosów, jak kiedyś były, ale bym powiedział, że nie jest źle. Kto chce, to coś znajdzie dla siebie. A jak ktoś nie chce, no to oczywiście będzie zawsze szukać wymówek. Ale tak samo jest właśnie z inwestowaniem. Czyli jeździsz, edukujesz się, zdobywasz wiedzę. Co jakiś czas, jak masz wolne, chodzisz na różnego typu spotkania. Oczywiście zapraszam na takie kryptomidapy. Ostatnio byłem bardzo zadowolony, jak się przedstawialiśmy. Każdy się miał możliwość przedstawić i bardzo dużo było właśnie kierowców ciężarówek. Tak więc świetnie, chłopaki, że jesteście i chcę, żeby było was jeszcze więcej, bo to pokazuje, że my nie jesteśmy tylko zwykłymi kierowcami ciężarówek, którzy nie mają mózgów, tylko my jesteśmy inteligentnymi osobami. Nie każdy jest półgłówkiem, jak sobie myślą kierowcy osobówek, przejeżdżając obok takiego dużego zestawu. My mamy rodziny, też myślimy, mamy plany, marzenia i też chcemy je zrealizować. Dlatego ja, widzicie, tutaj znowu czapeczkę zareklamuję, jeżdżę na różnego typu spotkania, które organizuje na przykład w tym przypadku Dawid. Pozdrawiam Cię, Dawid, robisz świetną robotę i fajnie, że można Właśnie spotkać się na żywo z ciekawymi osobami, które też w życiu czegoś chcą, a nie tylko właśnie siedzieć, zarabiać od pierwszego do pierwszego, wydawać i w weekend napić się piwka. Co chciałem jeszcze powiedzieć? No to, że właśnie mamy ten czas, bo możemy w czasie naszego wykonywania pracy edukować się, możemy zacząć już, mając tą wiedzę, inwestować właśnie na rynku kryptowalut. Czemu kryptowaluty? Chociaż też znam osoby, które inwestują w złoto, srebro, akcje i także nieruchomości, ponieważ mamy naprawdę jak na kierowców dobre zarobki i no chcemy też myśleć o naszej przyszłości, bo wiemy, że ten zawód wymaga wielu poświęceń i różne rzeczy mogą się wydarzyć w przyszłości. Warto mieć coś z boku, warto pomyśleć o tym właśnie, co się będzie działo za 5, 10 czy nawet 20 lat. Dlatego warto inwestować. To, że jest kwadrant przepływu pieniędzy, pamiętacie Kiyosakiego, że jest się na etacie samozatrudnionym, to jest po lewej stronie, po prawej stronie jest biznes i inwestycje. To nie znaczy, że wszyscy muszą być od razu po prawej stronie i mieć biznes i inwestycje, bo ja znam wielu, w cudzysłowie, biznesmenów, nie obrażając nikogo, mało ludzi ma swoje biznesy i może je zostawić. Bo jeśli masz taki biznes i możesz go zostawić, pojechać na wakacje, się niczym nie przejmować, bo masz ludzi od tego, którzy się tym zajmą, no to to jest, bym powiedział, prawdziwy biznes. Reszta bym podsunął samozatrudnienie, jeśli ty musisz cały czas siedzieć i kontrolować w tym biznesie. Osoby, które są samozatrudnione, czyli działają na pojedynczej działalności gospodarczej, czy nawet, tak jak mówię, mają zatrudnione kilka osób, bo mogą mieć zatrudnione kilka osób, jednak muszą to na tyle kontrolować, że muszą siedzieć w tym, to też uważam, że to są osoby samozatrudnione. Ale to nie jest złe. Żaden kwadrant nie jest zły. Tak zawsze się mówi, zostaw ten etat, ten etat jest zły. No jak dla kogoś jest zły, no to oczywiście warto zostawić, robić coś, co lubimy, kochamy. Dużo kierowców, właśnie ciężarówek, lubi swoją pracę. Ja też lubię swoją pracę i tylko, no nie chciałbym zasuwać, załóżmy 6, 7, no 7 już bym nie za bardzo mógł, bo oczywiście tacho też trzyma kierowcę, ale chodzi o to, że też nie chciałbym tego robić nie wiadomo ile dni, bo tak to chodzić do pracy, lubię jeździć, lubię patrzeć na różne nowe miejsca, poznawać co się gdzie dookoła dzieje. Naprawdę niektóre trasy są tak piękne, się przejeżdża nawet w UK. Myślicie, że w UK nie ma pięknych tras, ale są.
No i co za tym się też właśnie wiąże, każdy, kto pracuje nawet na etacie, może sobie budować kolejne źródła dochodu. Ja, wiecie, jestem hodlerem i mnie interesuje coś na długi termin, bo to jest teraz kwestia, co chcemy w przyszłości zrobić z naszymi nadwyżkami i w co je ulokować, tak aby zarobić. Znowu pewnie wiatr gdzieś w tle, no ale póki nie mam jakiegoś najlepszego sprzętu, to sobie radzimy. Myślę, że przekaz jest ważniejszy. No i przede wszystkim, tak jak widzicie, nie ma co się zastanawiać czy narzekać na to, co robimy w życiu, tylko trzeba w tym momencie, w którym my obecnie jesteśmy, każdy z nas, jeden ma trochę lepiej, drugi ma trochę gorzej, znaleźć pozytywne aspekty, co w naszym życiu możemy zrobić. Taka porada ode mnie, którą zacząłem stosować. Najważniejsze to jeśli dostajemy wypłaty, czy to dostajemy miesięczne, czy dostajemy co tydzień, czy jeszcze inaczej, warto najpierw zacząć wypłacać sobie. Czyli nie opłacamy rachunków, kupujemy jedzenie, ubranie i wszystko dookoła, tylko w pierwszej kolejności jakąś kwotę, to już od Was zależy ile procent. Dla jednego może zacząć być od 1%, dla kogoś innego na przykład to 10% od dochodów, ktoś będzie miał jeszcze możliwości większe, no każdy ma inne zasoby i możliwości, ale przede wszystkim zbudowanie nawyku, żeby zacząć w pierwszej kolejności inwestować drobnymi kwotami. I tutaj de facto właśnie kryptowaluty są dobre z tego względu, że na nieruchomość trzeba już mieć kwotę, trzeba pozbierać lub się zakredytować, a w krypto nie. W krypto możesz zacząć od drobnych kwot, tak więc czy wrzucisz 10 funtów, 20, 50, 100 czy 1000, czy znowu na złotówki, euro, zależy gdzie mnie słuchacie i w jakiej walucie zarabiacie. To daje nam oczywiście możliwości uśredniania ceny, robienia sobie DCA. Dla tych, co nie mają wiedzy, to przede wszystkim tu mówię o tym, żeby sobie co miesiąc, co tydzień kupowali, a dla tych, co już zdobyli wiedzę i wiedzą, jak to robić, to łapiemy sobie dołki i wtedy dokupujemy większą ilość. No i co mogę powiedzieć? Nie chcę dzisiaj przeciągać, ponieważ chciałbym, żeby to wideo też dotarło na inne social media, które mają krótsze możliwości dodawania wideo. Tak więc myślę, pochwalcie się, może napiszcie, że też jesteście kierowcami, jeśli jesteście kierowcami, a jak nie, to co robicie i czy jesteście, czy już działacie na rynku kryptowalut, czy chcecie poznać. Jeśli chcecie poznać, podzielę się z Wami swoją wiedzą i doświadczeniem. Zapraszam na imlovingcrypto.com, zapraszam na moje social media, zasubskrybujcie, zalajkujcie, dodajcie komentarz. Dzięki temu Zwiększacie i moje zasięgi, ja Wam też się w jakiś sposób będę chciał odwdzięczyć, jeśli macie swoje kanały, czy ja mogę Wam w czymś pomóc, to chętnie to zrobię. Tak więc życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam wszystkich kierowców ciężarówek dzisiaj. Hej, hej!